Szanowni Państwo, otwieram osiemdziesiątą drugą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Mysłakowice.
trzydzieści dziewięć.
Bardzo proszę Państwa radnych o zalogowanie się do systemu.
Jak mi będzie brakowało tego.
Do domu na pamiątkę. E, Pani Jadwiga Chałupka, Krzysztof Markowski.
Przynajmniej na koniec kadencji to są sobie te tabliczki odkręcali.
To dwa razy trzeba.
Państwo też dostali ostatnio ładne.
O. I jedenastka, Augustyn Wilczyńskiego nie ma. E, szanowni Państwo, e, na podstawie listy obecności, ale także elektronicznego zalogowania się do systemu stwierdzam, że nasze obrady będą miały prawomocny charakter. W dzisiejszych obradach bierze udział czternastu radnych. Nieobecny jest tylko pan radny Augustyn Wilczyński, ale dzwonił do mnie, że nie da rady przyjść na dzisiejszą sesję. Jeszcze raz witam bardzo serdecznie Państwa wszystkich. Jako że jest to sesja nadzwyczajna, przejdziemy teraz do punktu trzeciego, rozpatrzenie projektów uchwał. Pierwszy projekt uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Mysłakowice na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, numer w dzienniku siedemdziesiąt, data wpływu osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Projekt uchwały uzyskał pozytywną opinię Komisji Budżetu i Rozwoju Gminy. Czy są pytania do projektu uchwały? Pan radny Adam Żurowski?
Do pana skarbnika pytanie.
Mhm.
Yy, przedszkola sześćdziesiąt tysięcy, rozumiem, że to wpłynęło za wyżywienie, tak?
Nie, za korzystanie z przedszkoli, czyli dzieci, dzieci były pozostawiane dłużej niż pięć godzin, w większej ilości, więc te wpływy będą wyższe.
Za korzystanie. Co to oznacza, że y, zauważa się, że wystąpią niedobory w planie wydatków?
Dokładnie, mamy tyle dzieci poza e, terenem gminy w przedszkolach, że kwotą, kwotę, którą zaplanowaliśmy w pierwotnej konstrukcji budżetu, już widać, że będzie dużo niższa. Więc jeżeli mamy wpływy wyższe z naszych przedszkoli, przeznaczamy je na dodatkowe koszty związane z udziałem naszych dzieci w przedszkolach poza terenem gminy.
Aha, czyli to nie, te pieniądze nie wchodzą w przedszkole, tylko wchodzą w system, że tak powiem.
Poza, tak, w system.
Dobrze. I drugie to mam pytanie też, proszę mi powiedzieć, co z tą szkołą, o co tu chodzi, te dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy?
Tak, dotacja z Ministerstwa Edukacji Narodowej, z uwagi na to, że jest z budżetu państwa, jest przyznawana w danym roku budżetowym. W wyniku tego, że inwestycja, w zasadzie odbiory inwestycji przedłużyły się do początku nowego roku budżetowego, wówczas można było dokonać ostatecznej zapłaty dla wykonawcy. I ta część zapłaty musiała zostać wyjęta z kwalifikowalności całego zadania, które było objęte dotacją, a w, a za tym ta dotacja musiała zostać o tą kwotę pomniejszona.
A to czym zapłaciliśmy, czy dopiero zapłacimy?
Nie, my już zapłaciliśmy, tylko dotację, te, dotacją też już zapłaciliśmy i teraz musimy oddać część tej dotacji, która jakby została proporcjonalnie pomniejszona.
Bo się nie zmieściła w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Bo się nie zmieściła w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w całości. Mhm.
No i kolejne pytanie to takie zadanie inwestycyjne, bo tutaj oszczędności wyszły z dróg, z przetargów, a zostały przeznaczone nie na drogi, tylko na zupełnie inne zadania.
Tak. No taka jest propozycja. Były wnioski tutaj od podmiotów o pomoc w tych przedsięwzięciach, co zostało opisane w uzasadnieniu i z uwagi na fakt, że te oszczędności powstały, owszem, one nie poszły na drogi, tylko na te inne dodatkowe zadania.
No dobra, dziękuję.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania? Jeżeli nie ma, to przejdziemy do głosowania nad projektem uchwały. Bardzo proszę Państwa radnych o głosowanie. Dziękuję. Głosowało czternastu radnych. Wszyscy, yy, za było trzynastu, jedna osoba się wstrzymała. Kolejny projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Mysłakowice, który uzyskał pozytywną opinię Komisji Budżetu i Rozwoju Gminy. Numer w dzienniku siedemdziesiąt jeden, data wpływu osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czyli tutaj chyba, jeżeli nie ma nikt ten pytań, to, to jest związane, tak jest. Czyli przejdziemy do głosowania.
Asfalt wiadomo, że przerabiają, mają place ulicy.
Dziękuję. Głosowało czternastu radnych. Cztery, wszyscy byli za przyjęciem projektu uchwały. Kolejny projekt uchwały zmieniający uchwałę Rady Gminy Mysłakowice z dnia dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie określenia wysokości opłat za korzystanie z wychowania przedszkolnego przez dzieci objęte wychowaniem przedszkolnym do końca roku szkolnego w roku kalendarzowym, w którym kończą sześć lat, w przedszkolach publicznych oraz oddziałach przedszkolnych w szkołach podstawowych, dla których organem prowadzącym jest Gmina Mysłakowice. Data wpływu szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, numer w dzienniku sześćdziesiąt pięć. Projekt uchwały nie ma żadnej opinii komisji. Czy są jakieś pytania do projektu uchwały? Pan radny Żurowski.
Czy to jest jakiś automat, tak? Czy...
Tak, co roku wychodzi obwieszczenie ministra, który nam wskazuje, że możemy podnieść kwotę do kwoty maksymalnej wskazanej w tym obwieszczeniu.
I ustalamy maksymalną, tak?
I ostatnio podejmowaliśmy w tamtym roku, było złoty trzydzieści, a w tym jest złoty czterdzieści cztery.
Dziękuję.
Dziękuję. No jeżeli nie ma pytań, to przejdziemy do głosowania.
Dziękuję. Wszyscy obecni byli za przyjęciem projektu uchwały. Kolejny projekt uchwały w sprawie określenia zasad przeniesienia praw własności lub oddania w użytkowanie wieczyste nieruchomości gruntowych w związku z realizacją roszczeń wynikających z artykułu dwieście dziewięć a ustawy z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku o gospodarce nieruchomościami. Numer w dzienniku sześćdziesiąt, data wpływu jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Projekt uchwały uzyskał pozytywną opinię Komisji Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska. Czy są pytania do projektu uchwały?
Jest tylko... To, to jest błąd pisarski. Załącznik numer jeden do roku trzy tysiące trzydziestego trzeciego to nie właśnie. Ale to pewnie tak po prostu wskoczyło.
Na który?
O, na ostatnim miejscu, nie? trzy zero trzy.
A, trzy tysiące, dobra.
A, tu. Mhm.
Lepiej tak daleko nie być, wtedy nie wysięgnie.
Tak. Więc to ja też tak się włączam.
dwa tysiące, dobra.
Tyle. Mieliśmy na koniec.
No.
A, tu trzy tysiące trzysta. Dobra.
To jest załącznik numer jeden.
No to jeżeli nie ma pytań, to przejdziemy do głosowania.
trzy tysiące.
Mam pytanie.
Pan radny Andrzej Masztalerz. Dziękuję. Głosowało czternastu radnych. Wszyscy byli za przyjęciem projektu uchwały. Kolejny projekt uchwały w sprawie sprzedaży nieruchomości gruntowej zabudowanej położonej w Mysłakowicach, działek numer sześćset dwadzieścia cztery łamane przez trzynaście i sześćset dwadzieścia cztery łamane przez czternaście, obręb zero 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 dziewięć Mysłakowice.
Myślę, że nie mamy.
Projekt uchwały uzyskał pozytywną opinię Komisji Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska. Czy są pytania Pani Radna Krzysztofa?
To jest pierwszego maja, poniżej Marysi Szorkin, tam gdzie mamy dwa rzędy garaży. Tam gdzie mieszka.
Jeżeli nie ma więcej pytań, to proszę o głosowanie w sprawie projektu uchwały. I radny Andrzej Masztalerz.
Już wszystko widziało się
Dziękuję. Wszyscy byli za przyjęciem projektu uchwały. I ostatni projekt uchwały w sprawie wniesienia odpowiedzi na skargę. I tu panią mecenas bardzo proszę.
Proszę Państwa, dzisiejsza sesja nadzwyczajna była niezbędna, oprócz oczywiście tych podjętych uchwał, ze względu na to, iż mamy ustawowy termin do wniesienia odpowiedzi na skargę wniesioną przez firmę Jeronimo Martins Polska S A. Tak na skróty powiem, właściciela Biedronki, tak to będzie łatwiej wszystkim zidentyfikować. Otóż, proszę Państwa, skarga dotyczy naszej uchwały podjętej w roku dwa tysiące dziewiętnastym w zakresie ustalania zasad i warunków sytuowania obiektów małej architektury, tablic reklamowych i urządzeń reklamowych oraz ogrodzeń i gabarytów, standardów jakościowych oraz rodzajów materiałów budowlanych, z jakich mogą być wykonane. Tak na okrągło powiem, to dotyczy tej uchwały krajobrazowej związanej z reklamami. Będzie może płynniej i bardziej zrozumiałe dla Państwa. Skarga została wniesiona w związku z orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego, które zapadł dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli relatywnie niedawno, w którym Trybunał Konstytucyjny stwierdził niekonstytucyjność artykułu trzydziestego siódmego literka A ustęp dziewięć ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym ze względu na to, iż w ustawie tej nie uregulowano kwestii związanych z ewentualnymi odszkodowaniami dla podmiotów, które zobligowane byłyby do dostosowania swoich parametrów reklam i obiektów małej architektury zgodnie z podjętymi uchwałami przez Rady Gminy. Przepis ten został wyeliminowany z obrotu prawnego, a był on podstawą do kształtowania naszej uchwały. Trybunał Konstytucyjny stwierdził, iż mamy do czynienia z tak zwanym brakiem regula-, regulacji prawnej, powodującej, iż de facto w wyniku aktów prawa miejscowego podejmowanych przez organy samorządowe dochodzi do swoistego wywłaszczenia niezgodnego z konstytucją. Tych orzeczeń, to orzeczenie jest relatywnie świeże, bo ono zapadło w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, od dwudziestego pierwszego grudnia jest obowiązujące, czyli uchyla z obrotu prawnego tą podstawę prawną. Trybunał Konstytucyjny też wprost wskazał, iż kwestie związane z odszkodowaniami nie należą do kompetencji organów gminy, nie mogą, my nie, na, nasz zakres działalności nie powoduje te, tego, że możemy się odnosić do regulacji odszkodowawczych za akty, które, od-, które regulują kwestie publiczne. Stąd też mamy lukę prawną, czy mamy niedo-, brak regulacji, bo właściwie tak to określa Trybunał Konstytucyjny. W samej treści skargi firma Jeronimo Martins wnosi o uchylenie całej naszej uchwały jako pierwszy zarzut, a w alternatywie wskazuje na uchylenie artykułu ós-, po-, paragrafu ósmego naszej uchwały. To jest paragraf, który określa, że w ciągu dwudziestu czterech miesięcy należałoby się dostosować do kwestii związanych z parametrami reklam, które do, Określiła Rada Gminy. W dacie, kiedy tą uchwałę podejmowaliśmy, oczywiście ta podstawa prawna była prawidłowa i prawidłowo podjęliśmy tę uchwałę poza rozstrzygnięciem nadzorczym, które w bezpośredniej korelacji z tą uchwałą, czyli w roku dwa tysiące dziewiętnastym było już y, skierowane do organów gminy. Y, ja, proszę Państwa, w odpowiedzi na skargę wskazuję, czy wnoszę o oddalenie wniosku o stwierdzenie nieważności całej uchwały. Jednocześnie przychylam się do wniosku o stwierdzenie nieważności paragrafu ósmego, ponieważ przepis jest przepisem niekonstytucyjnym, zatem od dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nie funkcjonuje w obrocie prawnym i nie może być podstawą, czy wszystkie akty prawne wydane w oparciu o tą regulację oczywiście powinny być też poddane deregulacji. Ponieważ jesteśmy na przełomie kadencji, ja pozwoliłam sobie zawrzeć tutaj takie uwagi, w których odnoszę się, iż analiza prawna całej uchwały będzie poddana po ukonstytuowaniu się organów kolejnej kadencji i z pewnością do zagadnienia związanego z tą, z tymi reklamami i z elementem możliwym do kształtowania w drodze prawa miejscowego w odniesieniu do konstytucji i do wywłaszczania będziemy musieli wrócić, myślę, że po wakacjach, może nie jako pierwsza, najważniejsza kwestia, ale relatywnie szybko, bo po podjęciu tych, tego orzeczenia przez Trybunał Konstytucyjny tak naprawdę poszła cała lawina. Właśnie Jeronimo Martins jest tym podmiotem, który wszędzie złożył, złożył skargi na te uchwały. Ta uchwa-, te uchwały, proszę Państwa, wzbudzały od samego początku no, dużo kontrowersji. One nie były tak jednoznacznie czyste i tak jednoznacznie te regulacje nie były stosowane. Było dużo uwag co do tego, w jaki sposób gminy mogą kształtować te parametry. Natomiast ponieważ no, wiąże się to też z opłatami, no ja nie wnoszę oczywiście o stwierdzenie, nie uznaję, bo wydaje mi się, czy, czy zakładam, że może dojść do sytuacji, w której sąd stwierdzi nieważność jednak całej uchwały, no ale nie, nie mogę pominąć faktu, który jest związany z, czy-, z czysto obowiązującymi przepisami, czyli z brakiem podstaw do określenia terminu, ale no nie posuwam się tak daleko, że uznajemy całą skargę za zasadną. Także y, ja tutaj też na końcu pozwoliłam sobie napisać, że w wypadku, w którym Rada Gminy kolejnej kadencji podjęłaby decyzję o uchyleniu tej uchwały i na przykład zastąpieniu inną, która byłaby już zgodna z przepisami, to oczywiście powiadomimy sąd i skarżącego. Wydaje mi się, że te prace zakończą się szybciej niż orzeczenie sądu, bo dzisiaj patrząc na dynamikę pracy sądu, to powiedzmy, no myślę, że około roku, a, a nam się, no jak nie dłużej, <laughs> ale nam to chyba zajmie mniej czasu, ponieważ niewątpliwie po tym orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego albo nastąpią zmiany w przepisach, czyli Wprost ustawodawca to ureguluje, no albo gminy nie będą się decydowały na tego typu regulacje, bo one będą po prostu zbyt ryzykowne i gdyby doszło do stwierdzenia nieważności tych czynności czy, czy do wysuwania roszczeń odszkodowawczych, no to jest po prostu niebezpieczne w chwili.
Jak nie dłużej.
Także no, tyle jakby z mojej strony, jeżeli Państwo macie jakieś tam szczegółowe pytania, tak standardowo jak przy wszystkich skargach wysyłamy skargę, odpowiedź na skargę, materiały związane z tamtą uchwałą. W tym wypadku było również rozstrzygnięcie nadzorcze, więc rozstrzygnięcie nadzorcze. No i tak naprawdę czekamy na rozstrzygnięcie, tak? A do zagadnienia w sensie merytorycznego, no to niewątpliwie gmina, czy pan wójt z zespołem powróci i, i potem zdecydujemy, co, co będzie przedstawiane Radzie. Zaznaczyłam również, że na dzień dzisiejszy żadne działania w stosunku do firmy Geronimo Martens nie były podejmowane przez organ wykonawczy, no bo de facto my żadnych działań jeszcze takich przymuszających czy yy, yy, zobowiązujących do wykonania treści uchwały nie podejmowaliśmy. Yy, no i tyle. Chyba że macie Państwo jakieś szczegółowe pytania, to ja chętnie odpowiem.
Niech Pani doda, Pani mecenas, że opłaty póki co możemy yy, yy, przyjmować, pobierać.
Czy o, uchwała, proszę Państwa, zostaje, znaczy uchwała, proszę Państwa,
Bo to jest ta druga strona medalu.
W obrocie jest.
zostaje, znaczy ona zostaje w obrocie prawnym tak długo, dopóki nie zostanie stwierdzona jej nieważność, więc nic tutaj się na razie nie dzieje, yy, chyba że sąd stwierdzi jej nieważność, albo Rada Gminy podejmie uchwałę o jej uchyleniu.
Sąd nie stwierdzi.
To są dwie ścieżki, które będą zmieniały uwarunkowania wynikające z tej uchwały.
Ale to się pod tym względem raczej nie zmieni.
Ona i tak, proszę Państwa, jest w dużej mierze w sensie rozstrzygnięcia nadzorczego już wyeliminowana, tak? Bo rozstrzygnięcie nadzorcze naprawdę wiele tych zapisów, które wtedy już budziły wątpliwości, nam uchyliło. Natomiast no, pozostał termin dostosowania, parametry opłaty. To, to, to są rzeczy, które na, nadal obowiązują.
Czy są jakieś pytania?
Czy grozi nam powrót do tematu, jednym słowem.
Tak.
To trudnego, to dosyć trudnego.
Jest nieunikniony po tym orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego.
No w każdej gminie poskładali.
Tak, to jest
To
No.
akcja systemowa w
zaczyna się.
I
kraju.
I to jest właśnie to, jak jest jakiś
Lidl.
Tak, no znaczy to są też podmioty, proszę Państwa, które mają
grunt prawny się pojawi, to...
Wielkie.
najwięcej reklam wybudowanych w oparciu o pozwolenia na budowę, bo tam, gdzie mamy budowlę, czyli fundamenty i lokowanie w gruncie, no to
Tak.
To musi mieć ręce i nogi.
no oni ponieśli jakieś koszty, tak? To tak naprawdę im chodzi o to, że nie ma systemu y, odszkodowawczego za y, obowiązek publiczno-prawny dostosowania się do innych wymogów.
To już im się zwróciło. Dawno.
I tutaj to też bardzo mocno podnoszą, że prowadząc działalność gospodarczą nie mogą być zaskakiwani regulacjami, które de facto prowadzą do y, y, wyeliminowania czy obowiązku dostosowania się do norm, które zostały zrealizowane zgodnie z obowiązującymi przepisami. No oni stawiali te reklamy zgodnie z obowiązującymi przepisami, zatem chcieliby uzyskiwać odszkodowania za to, że muszą się dostosować do trybów publiczno-prawnych Innych warunkach.
Yy, Czyli robią to na wszelki wypadek, bo w naszej gminie nic takiego ich nie dotknęło.
No tak, ale to orzeczenie, znaczy to orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego zostało wydane na kanwie uchwały wydanej przez miasto Opole i tam sam Wojewódzki Sąd Administracyjny zadał pytanie prawne i skierował sprawę potem Naczelny Sąd Administracyjny do Trybunału Konstytucyjnego.
Albo mają podstawę ku temu. Na widocznie.
Ja się w pełni z tym zgadzam, jeżeli chodzi o analizę prawną, to ja w pełni podzielam wywody zawarte w treści orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego. Rzeczywiście tymi konstrukcjami prawnymi dochodzi do swoistego wywłaszczenia czy obowiązku zmiany, zmiany budowli dla celów publiczno-prawnych. Więc to i, i to tylko i wyłącznie na kanwie przepisów ustawowych, więc tutaj Rada Gminy to nie jest nasza kompetencja, my nic nie możemy więcej zrobić.
Dobrze, czyli jeżeli nie ma więcej pytań, to...
Jeszcze opinia komisji naszej.
A, jeszcze pozytywna. Także przejdziemy teraz do głosowania. Bardzo proszę o...
To jest świeże orzeczenie, które
Jak Rada nie podjęła uchwały, to co wtedy, pani mecenas?
Tej?
No.
Yy, no to znaczy, proszę Państwa, nie udzielenie odpowiedzi jest udarczą czynną,
Pan Eugeniusz jeszcze.
Myślałem, że A, w ten sposób, że musi być.
bo, bo ona została wykluta, tak, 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 tak. Znaczy możemy nie składać, ale zwiększyć ryzyko.
Dziękuję. Głosowało czternastu radnych. trzynastu było za, jedna osoba się wstrzymała. Szanowni Państwo, zamykam osiemdziesiątą drugą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Mysłakowice i
My już mieliśmy taką sytuację tutaj, jak to